So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean.
What the f***?
Party, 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 I wanna have a party, I need to have a party, you better have a party.
Teleburdel.
Najlepszy pojebany program w pojebanej galaktyce.
Najlepszy pojebany program w pojebanej galaktyce. Na tysiąc procent.
Na tysiąc procent. Witam w kolejnym odcinku Teleburdelu. Tradycyjnie mówi główny prowadzący, Megatron. Dzięki temu programu ten debil Katon częściej robi o nas filmy. W tym odcinku programu wystąpią Zielony Autobot, Bulkhead,
I znowu występuję w tym programie. Mam nadzieję, że wygram jakąś benzynę o smaku wódki.
Szalony naukowiec z głową cyklopa, Shockwave.
Jestem geniuszem, więc nie ma mowy, bym przegrał.
I w końcu Autobot, co na początku historii Transformers Prime zginął, a na czas tego odcinka został ożywiony. Eee, jak mu tam było? Clift coś tam.
Cliff Jumper. Nazywam się Cliff Jumper. Byłem ciekawą postacią, co została szybko uśmiercona na początku przez tą gadatliwą ciotę Starscreama. Siema Cliff Jumper. Co tam u ciebie? Pomijając fakt, że zginąłem, to jest spoko. A co tam u Arsi? Po staremu. Wciąż dużo pije benzyny i napierdala się z Decepticonami. Nic się nie zmieniła, miło mi to słyszeć.
Pamiętam cię, ty czerwony kutasie. Ty razem z laską motocykl kiedyś rozjebaliście mój wynalazek.
Cóż, nie moja wina, że twoje wynalazki okazują się kupą złomu, co łatwo się niszczą.
Kurwa, a nie nazywaj moich wynalazków kupą złomu.
Dobra, zasady są takie same jak w poprzednich odcinkach. Wygrywa ten, co zdobędzie najwięcej punktów poprzez pozytywne odpowiadanie na pytania, a tym razem nagroda jest tajemnicą i zostanie pokazana pod koniec programu. Okej, jesteście gotowi?
Gotowy.
Jedźmy z tym koksem.
Gotowy.
No to zaczynamy. Pierwsze pytanie. Co to granat? A. Kolor. B. Broń. C. Owoc. Czy D. Wibrator? Najpierw odpowiada Bulkhead.
Łatwizna. Odpowiedź brzmi B. Broń.
Przykro mi, źle.
Jak to?
Tak to, Shockwave.
To pewnie pytanie podchwytliwe, jednak taki geniusz jak ja z łatwością odpowie na to pytanie. Odpowiedź brzmi A. Kolor.
Przykro mi, źle.
Jak to?
Tak to.
To nielogiczne.
Clift coś tam.
Jestem Cliff Jumper. Mam rozumieć, że pewne odpowiedzi nie są tak oczywiste, jak się wydają. Rozumiem, to dlatego ten program musi być tak trudny. Szczerze nie jestem dobry w skomplikowanych pytaniach, więc zastosuję specjalną technikę użyteczną na takie sytuacje. Będę zgadywał. Odpowiedź brzmi D. Wibrator.
To dobra odpowiedź, dostajesz jeden punkt Clift coś tam.
Jestem Cliff Jumper.
To nielogiczne.
Kolejne pytanie, kto napisał cztery pory roku Vivaldiego? A. Chopin, B. Mozart, C. Vivaldi, czy D. Beethoven? Bulkhead.
A kto to jest Vivaldi?
Przykro mi, źle.
Zaraz, nie odpowiedziałem, ja tylko zadałem pytanie.
A sorki, zapomniałem wam powiedzieć, że wszystko co powiecie zostanie potraktowane jak odpowiedź.
To chyba jakiś jebany żart.
Shockwave.
Tym razem odpowiem dobrze. Odpowiedź brzmi C. Vivaldi.
To dobra odpowiedź, Shockwave.
Ha, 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 jestem geniuszem.
Akurat odpowiedź na to pytanie była oczywista i nie trzeba być geniuszem, by dobrze na nie odpowiedzieć.
Kolejne pytanie, z którym prezydentem Polski najłatwiej umówić się na wypad na wódkę? A. Z Kwaśniewskim, B. Z Komorowskim, C. Z Tuskiem, czy D. Z Dudą? Bulkhead.
Odpowiedź brzmi B. Z Komorowskim.
Przykro mi, źle, Shockwave.
Odpowiedź C. Z Tuskiem.
Przykro mi, źle, Clift coś tam.
Nazywam się Cliff Jumper. Nie znam odpowiedzi, no trudno, zgaduję. Odpowiedź brzmi A. Z Kwaśniewskim.
To dobra odpowiedź, Clift coś tam.
Nazywam się kurwa Cliff Jumper. Robisz to specjalnie.
Niby co mam robić specjalnie?
Ech, nieważne.
Kolejne pytanie, jak ma na imię tytułowy kapitan Bomba? A. Janusz, B. Tytus, C. Jarosław, czy D. Zbigniew? Bulkhead.
Tak się składa, że oglądałem Kapitana Bombę. Odpowiedź brzmi B. Tytus.
To dobra odpowiedź, Bulkhead.
Zajebiście.
Kolejne pytanie, ile czasu zajęło Robertowi Lewandowskiemu strzelenie pięć goli? A. dwanaście minut, B. dziewięć minut, C. sześćdziesiąt dziewięć minut, czy D. Chuj wie ile czasu. Bulkhead.
Też nie znam odpowiedzi na to pytanie, ja też zgaduję. Odpowiedź D. Chuj wie ile czasu.
To dobra odpowiedź, Bulkhead.
Zajebiście.
To nielogiczne.
Kolejne pytanie, kiedy Halloween? A. pierwszego sierpnia, B. trzydziestego drugiego lutego, C. trzydziestego pierwszego października, czy D. pierwszego kwietnia? Bulkhead.
To pewnie kolejne pytanie podchwytliwe. Odpowiedź brzmi C. trzydziestego drugiego lutego.
Przykro mi, źle.
Albo nie.
Shockwave.
Odpowiedź brzmi D. pięćset sześćdziesiąt dziewięć Pindziela.
To dobra odpowiedź, Shockwave.
Ha, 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 jestem geniuszem.
To nielogiczne.
Kolejne pytanie, kto jest ojcem Luke'a Skywalkera z Gwiezdnych Wojen? A. Obi-Wan Hello there Kenobi, B. Darth Pedalus, C. Anakin Skywalker, czy D. Jabba the Hutt? Bulkhead.
Łatwizna, to jedno z tych odpowiedzi, które się zna nawet jak nie widziano Gwiezdnych Wojen. Odpowiedź brzmi C, Anakin Skywalker.
Przykro mi, źle.
To niemożliwe, przecież Anakin jest ojcem Luke'a.
Shockwave.
Ja akurat nie znam Gwiezdnych Wojen, więc zgaduję. Odpowiedź brzmi D, Jabba the Hutt.
Przykro mi, źle.
Jak to? Przecież zgadywałem.
Nie zawsze to wychodzi, teraz odpowiada Cliff Jumper.
No w końcu zapamiętałeś moje imię. Dzięki złej odpowiedzi Bulkheada dostałem wskazówkę, co może być poprawną odpowiedzią. Odpowiedź brzmi I am your father, Darth Vader.
To dobra odpowiedź, Cliff Jumper.
Zajebiście.
Okej. Bulkhead ma dwa punkty, Shockwave też ma dwa, a Cliff Jumper ma trzy. Kolejne pytanie będzie ostatnie i wyłoni zwycięzcę, a teraz pora na reklamy.
Major Zagłoba. Przecież ty nie żyjesz.
<laughs> Tego się nie spodziewałeś, tu Highway!
Materia pozakosmiczna.
<laughs> Ale to nie wszystko! Spójrz w dupę!
Dzida laserowa.
A pilot dzidy w mojej dłoni! I klik rączką w guziczek!
Witam po przerwie, pora na finałowe pytanie, jesteście gotowi?
No jasne, czy się wygra lub nie, trzeba doprowadzić grę do końca.
Musi mi się udać. Jestem geniuszem i żaden nielogiczny program mnie nie pokona.
O, o, zaczyna się robić ciekawiej, no to jedźmy z tym koksem.
Okej, pora na ostatnie, epickie pytanie. Czy ja jestem pojebany? A. Tak. B. Nie. C. Pojebany to za mało powiedziane. Czy D. Pojebało cię? Przecież jestem najlepszym Transformersem na świecie. Najpierw odpowiada Bulkhead.
Odpowiedź brzmi B, nie.
Przykro mi, źle. Shockwave.
Jestem geniuszem. Odpowiedź brzmi A, tak.
Przykro mi, źle.
Niemożliwe, to kurwa nielogiczne.
Cliff Jumper.
Choć występuję pierwszy raz w tym programie, to mniej więcej wiem, jak on działa. Wszystko, co tu się dzieje, jest sprzeczne z ogólnie rozumianą logiką. Jak się to rozumie, to można wygrać ten program. No to odpowiadam, odpowiedź brzmi D, pojebało cię, przecież jestem najlepszym Transformersem na świecie.
Gratulacje Cliff Jumper, wygrywasz ten program.
Zajebiście, no to jaka jest nagroda?
Prawda jest taka, że nagrodą jest spełnienie jednego życzenia, oczywiście możliwego do zrobienia. No to Cliff Jumper, jakie jest twoje życzenie?
Niech pomyślę, albo nie. Wiem co chcę, chcę dostać rzadką benzynę o smaku wódki, benzynotor.
Okej, mówisz masz.
Wow, jak to zrobiłeś?
Magia.
Aha, to wiele wyjaśnia. Tak naprawdę to nie, ale chuj z tym. Gratulacje z wygranej Cliff Jumper. Wiedziałem, że jeśli ja nie wygram, to ty to zrobisz. Dzięki Bulkhead. Pewnie za chwilę ponownie będę martwy, więc chociaż chcę z tobą razem napić się benzynotoru, zanim się to stanie. Bardzo mnie to cieszy.
Czekajcie kurwa, czy tylko ja uważam, że coś z tym programem jest nie tak? Jestem geniuszem, posiadam zaawansowaną wiedzę z wielu dziedzin, a mimo to i tak źle odpowiadałem. To nie jest normalne, to nie jest logiczne. Widzicie to, co ja widzę?
Co się tak przejmujesz, Shockwave?
No właśnie, to tylko gra. Jak przegrałeś, to zawsze możesz spróbować jeszcze raz. Wrzuć na luz Shockwave.
Słuchaliście mnie, czy jesteście pierdolnięci?
Jak masz zły humor, to pooglądaj sobie Porę na przygodę. Poprawi ci się nastrój.
Ha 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 ha, uwielbiam tą scenę.
Okej, idziemy pić benzynotor, idziemy Bulkhead, idziemy.
I tak kończy się ten program. Dawajcie kurwa łapkę w górę albo was zgwałcę. Do widzenia.
Teleburdel.
Najlepszy pojebany program w pojebanej galaktyce.
Najlepszy pojebany program w pojebanej galaktyce. Na tysiąc procent.
Na tysiąc procent.
Across this new divide.